Jeżeli masz problem w podawaniu piłek górą w FC25, to dobrze trafiłeś albo trafiłaś. Ja jestem Timothy Player i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam 8 górnych zagrań. Pierwsze zagranie to będzie podstawowe ogólnie, to będzie kwadrat. To jest dośrodkowanie lub podanie, czyli takie coś podniesione. Nie musi to być na przykład dośrodkowanie, ale to jest podanie górą. Teraz Wam pokażę na przykładzie. I tak to się prezentuje. Dobrze, teraz przejdziemy do takich zaawansowanych bardziej. To będzie x plus x, czyli to jest podniesione podanie. Tak to się prezentuje. No dobrze. Jeżeli już mamy to już z głowy, to przejdziemy do następnego i to jest trójkąt plus trójkąt, czyli podniesione podanie prostopadłe. Takie coś. No, podaliśmy niestety do bramkarza, ale nie przejmujcie się tym. Teraz przejdziemy do następnego. To będzie L1 plus kwadrat, czyli wysoki lob. Takie coś. Tak się prezentuje. Dobrze. Jeżeli już, to mamy teraz płaski lob i mocne dośrodkowanie. Czyli L1 plus R1 plus kwadrat. Tak, takie coś. No dobrze. Następne będzie L1 plus trójkąt. O takie. A teraz znowu takie same. To będzie podobne, ale nie aż tak. L2 plus kwadrat to jest popisowy lob lub dośrodkowanie. Takie. Tak się nam to prezentuje. A teraz ostatnie to R1 plus kwadrat. O, takie. Jeszcze pokazuję tutaj, gdzie ma to zagrać.
I teraz przejdziemy do oceniania. Ogólnie prawie wszystkie tutaj te przyciski, które wymieniałem, to są skuteczne, ale na przykład kwadrat nie jest aż taki skuteczny, bo co niektórzy nie używają tego, chyba że tacy początkujący, na przykład jak wy, chyba że po prostu nie znacie zaawansowanych przycisków, to wam już wymieniłem w tym filmiku. I teraz proszę o subskrypcję i jeżeli zasubskrybowaliście, to dziękuję bardzo z całego serca i do zobaczenia. Siemanko, cześć!